Cześć widzowie, witajcie na moim kanale, z tej strony Leon. Dzisiaj nagramy odcinek, gdzie będziemy testować linie w sumie, pociągi Polregio, więc zaczynamy. Przeczytamy sobie opinię teraz i mamy 1,88 na 5 na 350 opinii. No i co? Zaczynamy. 14 grudnia, czyli wczoraj, wtedy kiedy ja jechałem, wystawiona była opinia, więc zaczynamy. Tczew, Gdańsk, godzina 6. Jadąca sama, konduktor w krótkim rękawku, też chętnie bym pojechała. Ale tak szczerze wam powiedzieć, że było strasznie gorąco. No i w sumie jak na nagraniu teraz będziecie widzieć, że ja jestem w kurtce, ale naprawdę było bardzo gorąco. W pociągu, tak samo konduktor też w krótkim rękawku było. Kolejna opinia, 1-0. Wnerwiona studentka. Nie polecam. Miałam pociąg o 18:52, byłam na przystanku 18:51, a pociągu już nie było. Nie dość, że często są dużo opóźnienia, to jeszcze odjeżdża przed czasem. Nie polecam. To nieprawda, znaczy może dla niej prawda, bo to było wystawione 13, czyli wtedy, kiedy ja jechałem pierwszy raz. Tak to wyglądało i ja miałem wszystko punktualnie, więc... Nie polecam, z daleka podróż zrobiła mi się długo noc w obcym mieście, bo pomimo zgłoszenia przesiadki, uwaga, z 4-minutowym opóźnieniem pierwszego pociągu, drugi pociąg nie zaczekał. Nie, już nic o tym nie powiem. Dobra, teraz lećcie do odcinka. Testujemy teraz fotele i naprawdę tak, jest ok. Nie jest to żadna deska ani nic. Tutaj jest wszystko naprawdę ok. Jestem bardzo zadowolony na razie z Polregio i jedziemy. Sprawdzamy tutaj czystość. Jest bardzo czysto, grzejniki też grzeją, więc tu nie ma w ogóle żadnego problemu. I idziemy testować toaletę. Wchodzimy. I jestem zaskoczona, patrzcie, jest wszędzie czysto, woda, ręczniki, papier, no to tam końcówka, automat. Jest naprawdę bardzo dobrze. Więc testowałem już koleje wielkopolskie oraz teraz Polregio i według mnie Polregio wygrywa wszystkim na razie. Jest o wiele czystsze, wygodniejsze fotele i jest o wiele cieplej i tak dalej. Więc naprawdę polecam. I co jeszcze? Testujemy dalej. Mam jeszcze pół godziny drogi. Siedzę tutaj w takiej strefie dla niepełnosprawnych, też jest bardzo czysto. Pokażę wam jeszcze mapę, tutaj instrukcje. Tutaj fajne dzisiaj imieniny Łucji, więc wszystkiego najlepszego. Tu jest toaleta, tu są drzwi. I cała mapa.
Naprawdę super. Wszędzie czysto i super. Naprawdę. Jestem bardzo zaskoczony, bo nie wiedziałem, że to będzie taka różnica z kolejami wielkopolskimi. A bilet kosztuje tyle samo, ja płacę około 7 zł, dlatego za legitymację, więc naprawdę jestem zdziwiony. No co, no ja już dojeżdżam i swoją opinię dam już w domu. Widzowie, właśnie wracam, jestem w tym samym pociągu. Tutaj wygląda przebieg. Widać toaleta, jest papier, już jest. Najlepsze jest to, że ja jechałem wczoraj tym pociągiem o godzinie 9, a teraz jest godzina 15 i wszystko się utrzymuje. Tutaj jak widzicie w sumie, że jest kosz rozwalony, ale jak sprawdzałem na nagrywkach, to tak samo było wczoraj, więc wszystko git. No i co, widzowie, jesteśmy teraz na podsumowaniu. Czytałem wam w sumie opinię i teraz tak, ja zacznę. W pierwszym pociągu w sumie było wszystko ok. Tak, PS-ie, proszę cię. W pierwszym pociągu w sumie było wszystko ok. Konduktor był miły, nie przyszedł mi sprawdzić biletu, oczywiście miałem. Wszystko czysto, co pokazywałem wam, było ciepło, było idealnie. Ja tam daję 10 na 10, ale w drugim pociągu już się działy inne rzeczy. Dlatego, że tak, to był ten sam pociąg, on po prostu jechał inną trasą. I było to tak, że był bardzo niemiły konduktor. I to naprawdę bardzo niemiły. Był niemiły po prostu, już nie będę to tak mówił. Wyzywał pasażerów, niektórych, jednego wyprosił nawet. I tak, no tam w sumie podsumowuję, było wszystko ok, czysto i tak dalej, więc tam ja tam daję za tego pasażera daję, znaczy nie za pasażera, za konduktora daję 6 na 10, dlatego że no mogło być lepiej, mógłby być milszy, ale drugi raz w życiu spotkałem się z niemiłym konduktorem, tak samo z kolejami wielkopolskimi jak jechałem. Ale co ja mogę powiedzieć? Jakbym porównał Polregio czy koleje wielkopolskie, oczywiście wybrałbym Polregio. O wiele lepsza linia, znaczy pociąg w sumie, o wiele lepiej wszystko zrobione, dokładniej, czyściej, lepiej, ładniej toaleta zadbana. Konduktorzy, no co wiadomo, <laughs> tak jak się złapie w sumie, ale naprawdę jest lepiej. Cenami to się nie różni, ale tak. Ja tutaj mogę pokazać sobie na mojej trasie.
Na mojej trasie Polregio chyba jeździ chyba tylko 3, z czego 2 to wraca. Więc tak to wygląda w sumie, no wiecie, no nie czekaj specjalnie po to 5 godzin, no. Jak ja tu patrzę teraz na tej trasie, której ja jechałem, to tak, mamy KW, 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 czyli Koleje Wielkopolskie i mamy dopiero o 21:05 mamy dopiero Polregio, więc to wiadomo, nie czekaj, bo to nie ma sensu, ale jeżeli trafi ci się, że pojechać Polregio, to naprawdę pojedź. Naprawdę pojedź, ja to polecam tą linię, więc subskrybujcie kanał, zostawcie lajka w górę, no i co? Jeżeli chcecie inne testy innych pociągów, więc to piszcie w komentarzach jakich. Może następny Intercity albo Pendolino, zobaczymy. Więc siema.